Witam się z Wami bardzo serdecznie w filmie z losowanym TBR-em. Zignorujmy proszę fakt, że timeline tych filmów trochę się wysypał, bo to miał być TBR kwartalny, ale ja tak de facto przegapiłam jeden kwartał. Tak więc tak to sobie wymyśliłam, że te książki, które losuję po prostu dzisiaj, to będą książki do końca roku, z tym, że wylosuję sobie 4 książki, a nie 3, tak jak zwykle. Jeżeli chodzi o książki z poprzedniego filmu, to tak jak planowałam, przeczytałam 2 książki z 3, z tym, że nie przeczytałam Tylko przetrwaj noc, co jest w sumie ciekawe, bo wydawało mi się, że to będzie najłatwiejsza książka z tych wszystkich 3, które sobie wylosowałam, bo po prostu jest krótka, jest to thriller, więc wydawało mi się, że po prostu bardzo szybko to przeczytam i bardzo szybko będę miała to z głowy, ale po prostu nigdy się do tego nie zabrałam, jakoś tak nie miałam tej książki przy sobie, gdzieś tam nie myślałam o niej, no i finalnie nigdy do niej nie usiadłam. Ale za to przeczytałam Pułapkę czasu Madeleine L'Engle. Nadal nie jestem pewna, jak czyta się to nazwisko. Ale powiem Wam szczerze, że gdyby nie to, że miałam tę książkę ze sobą bodajże w pociągu, w każdym razie w jakiejś takiej sytuacji, gdzie nie miałam przy sobie nic innego do roboty, to ja bym tego nie przeczytała, bo ta książka była po prostu bardzo nudna i przyznam, że przeczytałam tę książkę jakieś 2 miesiące temu i nie mam bladego pojęcia, <laughs> o czym ona była. Ale pamiętam, że po jej przeczytaniu spojrzałam sobie na opinię na Goodreads i tam przeczytałam coś bardzo ciekawego, że to była pierwsza książka z bohaterką, pierwsza książka fantasy z bohaterką, gdzie właśnie mamy taką silną protagonistkę, młodą dziewczynkę, która była postacią, z którą po prostu wcześniej dziewczynki mogły się identyfikować. I to jest moim zdaniem bardzo ważne i pomimo tego, że na ten moment w roku 2023 uważam, że to nie jest książka super do przeczytania, na której będziecie się dobrze bawić, to z perspektywy tego, że to jest książka z bodajże lat 60., tak, to jest książka z lat 60. i mamy tutaj tą główną bohaterkę zamiast głównego bohatera, no to jednak uważam, że ma ta książka jakieś tam swoje miejsce. Ja w ogóle się zorientowałam później, że jest film na podstawie tej książki w ogóle z Reese Witherspoon i z Oprah chyba?
Bardzo dziwny jest to film, w sensie ja go nie widziałam, widziałam tylko trailer i jakieś tam zdjęcia z tego filmu. Wygląda to dziwacznie, wygląda to jak coś super złego, ale z kolei obsada bardziej sugeruje, że byłby to jednak dobry film. Nie zachęciła mnie ta książka do tego, żeby obejrzeć film, ale tak mówię Wam po prostu moje luźne przemyślenia na jego temat. I trzecią książką, którą w tamtym filmie wylosowałam, było Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Ja jestem prawie pewna, że już w którymś filmie Wam o tej książce trochę więcej mówiłam, ale nie potrafię sobie teraz przypomnieć w jakim. W każdym razie to było dla mnie 5 gwiazdek i to już jest druga książka Taylor Jenkins Reid, jaką ja czytałam, i po raz kolejny ta autorka osiąga coś takiego, że ja jestem strasznie przywiązana do tych bohaterów i pomimo tego, że ja i Pułapkę czasu, i właśnie Evelyn Hugo czytałam gdzieś tam w podobnym czasie, to z Evelyn Hugo pamiętam prawie wszystko. Ta książka mi się bardzo gdzieś tam wyryła w pamięci i prawdopodobnie jeszcze gdzieś tam długo tam pozostanie. Były tam jakieś drobne rzeczy, które nie do końca mi się podobały. Uważam, że przez to, jak dużo relacji mam w tej książce opisane, czy to właśnie romantycznych, czy nieromantycznych, to część z nich na tym cierpi. Siłą rzeczy nie jesteśmy w stanie kilkunastu gdzieś tam relacji na przestrzeni 300-400 stron bardzo dobrze rozwinąć i nawet moim zdaniem te relacje ważniejsze dla fabuły gdzieś tam na tym cierpią i to już jest nie do końca fajne, bo gdyby to były tylko właśnie te relacje takie poboczne, no to wiadomo, musimy gdzieś tam podjąć jakieś decyzje podczas pisania książki, no ale tutaj szczególnie uważam relację Evelyn z Harrym zasługiwała na więcej po prostu miejsca moim zdaniem w tej książce. Ale to nie zmienia faktu, że ta książka mi się po prostu bardzo podobała i bardzo mnie zachęciła do tego, żeby czytać kolejne książki tej autorki. Dobra, myślę, że możemy już przejść do części tego filmu, w której losuję sobie kolejne książki. I słuchajcie, tutaj nastał mały update, ponieważ mam listę książek na laptopie, także już nie będzie tego losowania fizycznego, ale mam tutaj 66 książek, czyli standardowo wszystkie książki, które mam tutaj w Krakowie, poza kolejnymi tomami serii, czyli chodzi o serię, to mamy tutaj tylko tomy pierwsze. I tym razem wrzuciłam tutaj też książki, które są moimi DNF-ami. I tutaj mam na myśli takie DNF-y, które Gdzieś tam myślę, że jest jakaś szansa, że jeszcze kiedyś je skończę, czy też przeczytam od początku, w zależności jak dawno to moje pierwsze podejście się odbyło. Dobra, i otworzyłam sobie jakiś po prostu randomowy generator liczb i wygenerujemy sobie 4 liczby od 1 do 66. Ok, mamy 41, liczbę pierwszą i to jest, słuchajcie, Lśnij Morze Edenu, to będzie wyzwanie. Kolejna to 63, a 63 to jest Wiatrom powierzone. Ach, to jest, potrzebowałam dłuższej chwili, żeby zastanowić się, jaka to jest książka, ale skojarzyłam. Dobra, i mamy jeszcze 39 i 8 i 39 to jest, o, Piękno i Bestie, czyli książka, którą wylosowałam w pierwszym filmie tego typu, ale której wtedy nie skończyłam. I słuchajcie, książka numer 8, czyli Wojna Światów. Już widzę, że szykuje mi się ciężki orzech do zgryzienia. Zaraz tutaj pobuszuję po półkach i przyniosę Wam tutaj wszystkie te książki. Dobra, słuchajcie, mam te wszystkie książki, to naprawdę będzie wyzwanie, żeby je wszystkie przeczytać. Ale cieszę się o tyle, że to są książki, po które bym na pewno teraz nie sięgnęła, a to jednak jest mój cel w tym wyzwaniu, żeby czytać książki, które mam na półce i które, wiecie, leżą mi się kurzą nieprzeczytane. Na pewno najbardziej przystępne z całej tej czwórki to jest Piękno i Bestie, ale to jest właśnie książka, której już raz zrobiłam DNF. To jest zbiór opowiadań i ja po prostu na którymś tam opowiadaniu skończyłam i nigdy więcej do tego nie wróciłam. Ale o tyle fajnie, że nie będę musiała tutaj czytać tego od początku, no bo nie mamy tutaj spójnej historii, tylko właśnie opowiadania. I to są retellingi znanych i popularnych baśni opowiedziane w taki mroczniejszy sposób. Książka kolejna, czyli Wojna Światów. To jest klasyka science fiction i no, ja trochę science fiction w swoim życiu czytałam, ale to nie jest na pewno jakiś pierwszy gatunek, po który sięgam, ale tutaj mnie skusiło wydanie, bo jest bardzo ładne. Mamy tutaj bardzo dużo ilustracji, więc wiecie, może to takie trochę nie super dojrzałe, ale jak są ilustracje, to <laughs> zawsze motywuje do czytania. I słuchajcie, Wiatrom powierzone to jest książka, którą ja dostałam kiedyś i szczerze czytałam kiedyś jej opis, ale Nie pamiętam do końca, o co tutaj chodzi. Japonia. Na pewno jesteśmy w Japonii i patrząc na to, jak to jest napisane, na przykład tutaj mamy takie, wiecie, krótkie rozdziały, wydaje się to być dosyć tak poetycko napisane. Wydaje mi się, że gdzieś tam mniej więcej wiem, jakiego typu będzie to książka. No i nie wiem, to będzie dla mnie totalne zaskoczenie, ponieważ no nie mam tutaj po prostu żadnych oczekiwań, nie słyszałam żadnych opinii na temat tej książki, ale czasem może fajnie po coś takiego sięgnąć. I słuchajcie, to jest potężne po prostu. To jest książka, która ma 814 stron i o czym jest ta książka? To jest o tym, że samolot się rozbija, no i żyjemy sobie tutaj z tymi bohaterami na bezludnej wyspie, do której oni trafiają. Może tak strategicznie zasłonię tą panią tutaj na okładce. I ja tę książkę kiedyś kupiłam, bo ona mi się strasznie podoba. Strasznie mi się podoba ta okładka i w ogóle ona jest strasznie gruba i uważam, że wygląda tak monumentalnie. I oczywiście kupiłam ją z takim zamiarem, że ją kiedyś przeczytam, ale po prostu utonęła wśród innych książek, utonęła wśród premier i książek, na które bardziej miałam ochotę. Tak więc nie zdziwiłabym się, jakby to była ta książka z tych czterech, której nie przeczytam, ale w poprzednim filmie tego typu przewidywałam, że nie przeczytam Pułapki czasu, a przeczytałam, także zobaczymy, może samą siebie zaskoczę. Dajcie znać, czy czytaliście któreś z tych książek, o których dzisiaj mówiłam i co o nich myślicie, a na ten moment ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!